Marcin Dutkiewicz, osiemnaście punktów, trzydzieści pięć minut na parkiecie. Nie pomogło to jednak w pokonaniu Polpharmy.
No nie pomogło. Cieszę się, że, że dostałem od trenera szansę e, zagrania w takim meczu, e, meczu przeciwko Polpharmie, gdzie, gdzie ubiegły sezon spędziłem właśnie tutaj. E, jednak e, jako zespół daliśmy sobie rzucić dziewięćdziesiąt jeden punktów, co jest e, taką obroną, jeżeli tracimy tyle punktów, na pewno meczu nie wygramy. E, nad tym musimy pracować e, na treningach e, do następnego meczu z Kotwicą. E, gramy w niedzielę następny mecz, także będziemy mieli cały tydzień, żeby, e, żeby jakoś się przygotować, żeby może parę jakichś e, ciekawostek do obrony wprowadzić, gdzie, gdzie, gdzie będziemy lepiej grali, będziemy się lepiej komunikowali, bo, e, bo bardzo dużo gapiostwa, jakieś niedokładne zasłony w ataku, brak komunikacji w obronie i, i stąd, stąd taki wynik.
Czy to nie jest trochę tak, że zlekceważyliście Polpharmę? W ubiegłym tygodniu Polpharma przegrała z Turowem bardzo wysoko, a wy mieliście mecz z Czarnymi prawie wygrany i wydawało się, że w Starogardzie będzie spacerek.
Nie, o takiej sytuacji nie może być mowy z tego względu, że, że liga jest w tym roku tak wyrównana, że każdy z każdym może wygrać. Mecz w Słupsku już dawno poszedł w niepamięć, jakiś tam niesmak na pewno pozostaje. Z tym, że mówię, liga jest tak wyrównana, że wczoraj Kotwica wygrała z Turowem, dzisiaj Poznań wygrał z Zieloną Górą. Liga jest tak nieprzewidywalna w tym roku, że, że o mowy, mowy o jakimś lekceważeniu przeciwnika na pewno być nie mogło.
W pierwszym meczu tych drużyn killerem Polpharmy był J J Montgomery, który rzucił trzydzieści siedem punktów. Dzisiaj w tej samej roli był Tony Whitten, nie dało się go zatrzymać.
Zda- zgadza się. J J na każdym treningu dobrze pracuje na, na, na swoją pozycję w zespole. Zdarzają się mecze, że e, tak jak w pierwszym, że rzuci bardzo dużo punktów. Zdarzają się takie też, że, że mało punktów rzuci, ale zawsze wesprze w pewnym sensie drużynę. E, no a Tony, Tony Whitten zawsze był znany ze swojej takiej dynamicznej gry, zakończony zazwyczaj rzutami za, za trzy punkty. Jeżeli obrona do niego podeszła zbyt blisko, bo wówczas minięcie, odrzucenie i na przykład Piotrek Dąbrowski dzisiaj cztery trójki nam trafił, co, co było prawdopodobnie takim samym zaskoczeniem jak to, że J J Montgomery w ubiegłym meczu trafił trzy trójki w Słupsku.
Mhm. Dla Ciebie osobiście to jest bardzo udany sezon. W Koszalinie jesteś jednym z ważniejszych zawodników, pewnie najważniejszym Polakiem. Kariera przystopowała troszeczkę w Starogardzie, ale w Koszalinie rozwija się.
W Starogardzie ubiegły sezon spędziłem, może grałem mniej niż bym chciał, na dobrą sprawę praktycznie w ogóle nie grałem, ale poznałem też dużo ciekawych osób i to też traktuję jako pewien etap w swoim życiu, z którego czy, czy jest się zadowolonym, czy nie, zawsze trzeba jakieś plusy wyciągnąć.
Na dobrą sprawę tutaj jest, nie jesteśmy jeszcze na półmetku sezonu. Czy jakieś ruchy kadrowe między zawodnikami będą, czy, czy, czy nie? Ciężko mi powiedzieć, ja dalej pracuję tak, jak, jak potrafię najlepiej, robię to, co mogę najlepiej. Cieszę się, że na razie to wychodzi tak, jak wychodzi. Jest na pewno parę niedociągnięć w mojej grze i, i myślę, że, że ilość spędzonych minut na parkiecie, gdzie mm, gram tak jak w tym, w tym sezonie, pozwoli mi jeszcze stanąć stopień wyżej na tym, co potrafię teraz.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.